Witajcie w unboxingu ze skrzynek koronowych. Mamy trochę skrzynek do otwarcia za poprzedni miesiąc. Były dostępne jako nagrody za logowanie i zobaczmy, co tam się w nich kryje.
These gems can be traded for special rewards in the store. Make a selection to reveal your rewards.
Jako że były za darmo, to pewnie nic szczególnego.
Exquisite selection. Mm, time for a repeat performance? Ah.
No, jakieś zdobienie ciała nawet. Może nie jest wcale aż tak źle.
Wabacat, a bonus reward.
Proszę bardzo. Dodatkowa karta, jeszcze epicka. No proszę, i maska jakaś. Może jednak wcale nie będzie aż tak źle.
Friendship pleases Pacrooti.
Okej.
He believes that a good friendship is like a delicious meal.
No proszę, teraz dwa rary.
It makes him smile, and Pacrooti can feel the warmth inside.
Znowu jakaś maska, tym razem mniej okazała. I tatuaż na twarz.
Bright molds, a bonus reward.
I co my tutaj mamy? Bonus, nawet jest jakieś legendarne.
Most fragrant.
Przeepicka.
Congratulations.
Co mamy tutaj? A, no cóż, żeby innego, jeśli nie wielki zwój doświadczenia z Złotego Wybrzeża.
Simply breathtaking. A fine selection. Perseverance is a virtue, my friend.
Okej, osobowość uczony to jest dość ciekawe.
Select your rewards, my friend. Ah.
Gest. No, nie jest najgorzej, jak na to, że dostaliśmy to za darmo.
Make a selection to reveal your rewards. A marvelous reward.
Okej, to już było i ostatnia skrzynka.
These precious gems can be traded for valuable rewards.
Dawaj legendę. Nie ma legendy.
Jolt and jolt, a bonus reward.